Na tym to się znam.
<laughs> Tak czułam.
Zobaczmy. Zrobię jej na psikus. Tak, zdecydowanie.
Co zrobisz?
Tak, psikusa jej zrobię. Sama by jej nie wybrała.
O, na pewno tej by nie wybrała sama.
No, ma odkryte ramiona, czyli wszystko na opak.
Totalnie.
To będzie ta.
E, posłuchaj, ma totalnie inny kolor, ma falbany, ma perły, kryształy.
Zdecydowanie tak.
Damian wybrał dokładnie to, czego Natalia nie chciała, co świadczy albo o jego odwadze, albo po prostu lubi życie na krawędzi. Ty się nie boisz?
Pierwszy raz nie zbije mnie chyba.
To lecimy.
To będzie to.
Damian wybrał dla Natalii suknię z bogato zdobioną górą i falbaniastym dołem.
Shining like the sun. We're all made of stars, we all belong. We can party till the break of dawn. We're all beautiful, beautiful. Keep shining like the sun.
Poleciałeś, synu. Było tiulu, świecidełek i falbanek.
No kochanie, błyszczysz.
No widzę właśnie.
No, co, dobrze błyszczy?
Tak, to jest to, w czym ja cię widzę.
Czy ogólnie jesteś zadowolony ze swojego wyboru?
Tak.
Jeżeli nawet Natalce się spodobało coś takiego.
No jeszcze nie wiemy, czy Natalce się spodobało.
Był dzióbek, a ty zazwyczaj jak coś ci się podoba, to robisz dzióbek.
To nie jest jakiś tak, hmm, tylko to jest takie, że <laughs> coś takiego.
Pokaż mi dzióbek, ale taki aprobujący.
A to musi mi się coś naprawdę podobać, bo to jest takie, ale ja...
No to spójrz w lustro, nie wiem, spójrz na Damiana, nie wiem. No.
<laughs> Ja to mówię, to jest taki odruch bezwarunkowy, że wszyscy mi mówią, że robię, ja nie zdaję sobie sprawy kiedy.
Czyli nieświadomy dzióbek.
Mhm, takie... <laughs> Generalnie mi się podoba i jestem w szoku.
Uuu, bo ma wszystko, czego nie chciałaś.
Tak, dokładnie.
Ozdoby, falbany, jest beżowa, błyszczy.
Nie, jest fajna. Jest fajna, jest, no na pewno jest inna.
Mhm.
Bardzo ładnie się błyszczy, bo myślałam, że się będzie błyszczyć tak trochę jak na choince, nie? Że taka trochę...
Mhm. Spokojnie, jeszcze nie podłączyliśmy wtyczki do prądu.
<laughs> Ledy od spodu będzie pasować do stołu.
Sądzę, że dokonałem trafnego wyboru. Czy wybierze moją kreację? Zobaczymy.